Witam, witam, widzowie fani tego typu. Jak u was? Wiem, młoda godzina. O takiej godzinie to jeszcze śpicie, bo wczoraj melanżowaliście na pewno. Także dzisiaj trzeba odespać. Widzowie fani, no ja wiem o tym. Wiem. Coś na ten temat wiem, widzowie fani. Ja byłem trochę młodszy. To też się kiedyś tak melanżowało. Widzowie fani, a teraz się skończyło. Dlatego tak mówię. Chciałbym powiedzieć, że dzisiaj jest 22, 23, 24. Święta. Głowa pani tego typu, widzowie fani. Dzięki, też pozdrawiam. 24 to jest wtorek. Jak tam przygotowanie do świąt? Tuż, tuż, widzowie fani. Idą święta. Jeszcze dzisiaj, no jutro, bo 24 to już święta. Święta, święta, święta i po święta, jak mówią widzowie fani. Jak zawsze. Cóż, taki jest urok świąt, widzowie fani. Nic się nie zrobi. Oglądaliście wczoraj walkę. Ja tam oglądałem. No i wiadomo, że do pracy wczoraj musiałem jechać. A mój kolega przejechał po mnie, bo razem pracujemy w tej firmie i pojechaliśmy do pracy. Pojechaliśmy do pracy. Tam w pracy też rozmawialiśmy o tych walkach, ale bardzo ładnie było. Widać było.
Wiadomo, że DJ Dex trenuje. Jak wiecie. No to było dla niego proste. Co tam piszecie? No, co ja robię? No sprzątam. No co mam robić? A, chciałem tu widzowie wami coś powiedzieć. To jest chyba od was w zależności, nie ode mnie już. Dobijamy do 2000 lajków na fanpage'u. O, jest 1200 coś lajków. Może dobijemy do 2000 lajków. To wszystko od was w zależności. A wiecie o tym, że macie ten konkurs. Jakoś tego konkursu nie bierzecie. Jak nie chcecie mieć ode mnie na żywo pozdrowienia, to nie musicie brać udziału w konkursie. Od tego zacząć. Ja tylko odpowiedziałem w sprawie tego konkursu. Na jakiej zasadzie ten konkurs polega i co macie zrobić. Ale niektórzy mają to gdzieś, no trudno. To po prostu nie dostaniecie tych pozdrowień, którzy zalajkują i o dobrą cenę dadzą. Trudno się mówi, ja nie będę tutaj wam. Tam! Ja też wróciłem z pracy, pospałem i sobie sprzątam. Święta się zbliżają też. Fani. Święta, święta. A, co skierował się do tematu, widzowie fani, wczoraj wiecie o tym, że Azbest nagrał jakiś tam filmik o tą stówę. Widzowie fani, wiecie dlaczego on mi przestał atakować? Od tego zacząć tak. Spalony jest. Po pierwsze, po drugie, zadał się z żulem, który żul za niego wszystko robi. Tak jak wczoraj powiedziałem, to daj mu tą stówę, nie popije sobie. Będzie śmiechu warte. Po prostu Azbest się wypalił. Po pierwsze, przerosło jego tak, że mamy ponad 1000 lajków. Subów na kanale mamy 3400, ponad 400, zaraz będzie 3500 like, nie lajków, tylko subów. Lajków jest 1000, ponad 1000 lajków.
Dobijamy do 2000 lajków. To jest wszystko od was zależności. I to jego zabolało, że najpierw może był górą, ale do momentu. W momencie, jak z żulem się nie pokazał. Widziałem. Tak jak mówiłem, widzowie fajnie. On się po prostu wypalił. Jego argumenty już nie ma. Od tego zacząć. Bo jakby miał, to w tym momencie, co ja mu powiedziałem o tej stówie, by coś pomknął. Coś powiedział, coś nagrał, by... A tu w ogóle echo. Widzowie fajnie. Czyli jak się mówi, tak kozaczył, kozaczył i wykozaczył. Od tego zacząć, widzowie panie. Ja powiedziałem krótko. Ma coś do mnie, niech powie to w oczy w rzeczywistości, a nie tylko przez internet mi oczarnia. Przez internet to może mi naskoczyć. Ja sam się teraz oczernię, z tym żulem. Z tym żulem to w ogóle się oczerni. Tak, wykop już jego tam zaczyna atakować, założę, bo tak to wiecie o tym założeniu, że jak nagrywa, to wrzuca to na tagu Bonzo, na wykopie. Wczoraj nie wrzucił tego odcinka, w ogóle nie wrzucił, tylko podesłał mi linka. Asbert, no co, teraz wystraszyłeś się, że byłeś górną, a teraz dążysz z tym żulem. O tego zacząć. O tego zacząć. Asbert, przegrałeś i nie umiesz się do tego faktu przyznać. Tylko próbujesz, próbujesz. Tak jak wczoraj spróbowałeś zrobić ten filmik o tej stówie. No i czym zabłysłeś? To, że dasz tą stówę żulowi, żeby z tobą coś nagrał? Proste i logiczne, widzowie fajnie. Pozdrawiam Arka. Czym chciałeś zabłysnąć? Z żulem? To właśnie zabłysłeś. Że on żul i ty żul. Równa się gówno.
Ja wiem, co cię boli, Albert. Że nie masz tyle lajków, nie masz subów tyle na kanale. A wyświetleń na tym filmiku, co wczoraj wrzuciłeś, to bardzo malutko, bo jak ja wrzuciłem, to mam sporo od ciebie. O wiele sporo. Nie patrzę na te łapki, bo każdy ma swoją opinię, a na czasie debile łapki dają w dół, bo prawdziwi fani, którzy są od początku z nami, zawsze dadzą w górę. Do tego zacznę. Po prostu Albert się wywaliłeś i nie masz jak się teraz przebić. Bo każdy z ciebie się śmieje, że zrobiłeś tam po pierwsze tam dwa albo trzy odcinki z żulem. Pierwszy to było wywiad z żulem, ale nauczycielem. Nie wiem, skąd taki pomysł wyczesnąłeś. Może chciałeś mi pokazać, że jesteś lepszy ode mnie. Chciałeś pokazać, że nauczyciela to ty masz takiego miałeś żula. Od tego zacznę. Nie, że ja, tylko ty. Od tego zacznę. I chciałeś tu zabłysnąć, ale nie w tą stronę poleciał. Bo chciałeś mnie ośmieszyć, oczernić, a ty się obróciło w drugą stronę. Prosto logiczne. Po prostu nie masz czym tu już mnie atakować. Sam się w stanie ośmieszyłeś tym żulem, kolegą, a jeszcze nie dosyć, tak jak mówiłem wczoraj, nie dosyć jeszcze lekko łyknięty, bo było to widać, coś tam tego cięcie robiłeś głupie, jeszcze mu podpowiadałeś, co mam mówić. Przecież to widać było, Albert. Przecież to było widać jak cholera. Chciałeś zabłysnąć, chciałeś pokazać, a pokazałeś siebie takim ścierwem w internecie zarazem z żulem. Na razie, jak ci powiedziałem, na razie to do cięcia filmu to się nie nadajesz, chłopie. Dlatego zacznę. Bo po prostu jak widziałem te z tym żulem, Jak nagrywałeś, jak mu podpowiadałeś, jak cięcie robiłeś, to Wowunio lepiej robi od ciebie. Mimo że ma to jest sprzęt ma do tego. I programy specjalne. A ty jakimś programem ciąłeś, ale nie spodziewałeś się, że to będzie kiepsko. Po prostu pokazałeś aspekt kretyna. Chciałeś mnie ośmieszyć, oczernić mnie, a tu w drugą stronę poszło. Po prostu w drugą stronę poleciało. I dlatego teraz się wstydzisz coś nagrać, bo każdy z siebie się śmieje przez to, że z żulem robiłeś. I jeszcze te ujęcie też w ogóle. Kogo ty chciałeś aspekt tutaj ośmieszyć? Bo na razie to sam z siebie się ośmieszyłeś. Widzowie fani o tym wiedzą dokładnie, bo też to oglądali, to z tego mieli beczkę, tak jak ja miałem beczkę. Wykop to się od ciebie w tagu Bonzo odsunął się, a TFT też się odsunęło od ciebie. No właśnie. Mnie zabłysnąłeś, no i żal dupę ci ściska, że tyle lajków nie możesz zdobyć. A wiesz, dlaczego lajki lecą? To ci powiem. Po prostu widzowie fani widzą zmianę u mnie. I to właśnie. Idę do przodu, nie do tyłu. I to jest właśnie podstawą, widzowie fani. A ty non stop raz cofasz się do tamtych lat. Nie masz innych, nie masz pułapu. Żadnego nie masz pułapu, Azbest. Żadne żula, który za ciebie będzie coś wszystko robi. No i z siebie kretyna zrobiłeś w internecie. Dobrze, że jeszcze wizerunku nie pokazałeś się. To w ogóle ludzie by mieli z tego stanu śmiechówę. Nazwę.
Musisz się z tym liczyć, że chciałeś tu pokazać, że jesteś lepszy, a tu wyszło dupa, jak się mówi. Po prostu nie pomyślałeś logicznie, tylko na odwal to robisz, a później się dziwisz, że taki Bonzo jest zawsze do przodu niż ty. Z tego powodu, że ja wiem, co mam robić i jak mam zamiar coś głupiego robić, to wolę nie robić. W dobrym świetle się pokazuje. Od tego zależy, że w dobrym świetle się pokazuje. A ty w złym świetle jeszcze z tym żyłem też w ogóle poleciałeś na dno. Na dno poleciałeś. Aspekt. Przykra to jest wiadomość, każdy o tym wie, na forach. Widzowie fani co wiedzą o tym, co na moim fanpage'u jest są ponad 1000 lajków. Wiedzą o tym, że po prostu nie masz już weny do takich jak było kiedyś. Po prostu wypaliłeś się, a wypaliłeś się z tego powodu, że nagrywałeś wywiad z Żulem, ala nauczycielem, który niby to jest mój nauczyciel. Chciałeś zrobić wkrętkę wszystkim, a sam z siebie pajac zrobiłeś zarazem z Żulem. Od tego zacznij. I masz odpowiedź na pytania, którzy ludzie zadają sobie pytanie. Nie zabójstwuj się. Dobra, kończmy ten temat, widzowie, bo to nie ma sensu mówić o tym samym. Powiedziałem to, co miałem powiedzieć. A widzowie fajnie, od tego zacząć, że dobijemy do 2000 lajków. Ja wam też pomogę, wy też pomożecie i dobijemy do 2000 lajków. W ciągu może, tak liczę, w ciągu 3 dni, o łobabę, 3 dni może by się udało lajki wpuścić więcej. A kobra śpi, ja jestem na nogach, właśnie. Kobra sobie śpi, a ja jestem na nogach. Jako mężczyzna, głowa rodziny musi być czynny, jak się mówi. W ciągu 3 dni, jak nam się uda ogarnąć 2000 lajków na fanpage'u, no dobra, omijamy ten konkurs. W sprawie tych lajków i ocen to zrobimy inaczej. Będzie może łatwiej wam. Jak macie 2000 lajków, Tylko na priv piszecie, że ten ktoś Kowalski dał lajka, ja sobie zapisuję. I tak po kolei będę zapisywał, widzowie pani. Jak będzie 2000 lajków, to co będę miał rozpisane, to was pozdrowię tu na live. Na live tu was pozdrowię. 3 dni góra. Zobaczcie. 1200, chyba 225 lajków. A zobaczcie. Idzie to non stop, idzie, idzie. Bo to widać. Widać po lajkowaniu. I tak byśmy tak zrobili, widzowie pani, że anuluję tamten konkurs, a ten konkurs, gdzie wam teraz daję, czyli żebyśmy dali radę 2000 lajków. Da się, da się, widzowie, da się. Zebrać się, wysyłać do znajomych linka do forum, tego lajkować, pisać na pri, kto lajka dał, ja spisuję to w zeszycie i tak ciągle, i tak ciągle, aż będzie 2000 lajków, ja was tu pozdrowię na live. Taki układ robimy. Czy dacie radę? To wszystko od was zależy, bo ja z całej siły daję radę. I to jest właśnie to, że da się to wszystko zrobić, tylko trzeba trochę myśleć, co zrobić. Widzowie. No dobra, chyba to wszystko. Lajkujecie, macie na to 3 dni, czyli dzisiaj, jutro i pojutrze, czyli 3 dni. Zobaczymy, czy dacie radę, czy nie dacie radę. Oto jest pytanie tego typu bęc.